Witam wszystkim. Moje kolejne wideo po polsku będzie o smutnej wiadomości z Holandii. Nina, polska dziewczynka, która mieszkała w Holandii, popełniła samobójstwo w wieku czternastu lat, ponieważ była prześladowana w szkole. Była wysoko wrażliwa, miała wielkie serce i zawsze dużo się uśmiechała. Dlaczego chcę o tym mówić? Bo ja też jestem wysoko wrażliwa i ja też byłam prześladowana w szkole. To często idzie w parze. Bycie wraż- wrażliwym oznacza, że czujesz ból bardziej intensywnie, a wielkie serce, bo też kochasz głębiej, kiedy jesteś wrażliwa. I duży, duży uśmiech, bo potrafisz czuć radość bardzo mocno i też często ten uśmiech, bo czujesz, że jesteś inna i nikt nie rozumie, co tak naprawdę czujesz. Więc z kim możesz porozmawiać o swoich wielkich emocjach? To chyba tylko ja, bo wszyscy, wszyscy inni, inni wydają się być okej, a dzieci po prostu dalej są okrutne i pełne nienawiści. I tego też nie rozumiesz, bo jak to możliwe, że ludzie mogą aż tak ranić innych? W pewnym momencie możesz nawet zacząć wierzyć, że ci, którzy cię nienawidzą, mają rację i zac- zaczynasz źle czuć się ze sobą, ze swoim życiem. Albo ten ból po prostu staje się zbyt wielki i już nie dajesz rady znieść go sama.
I myślisz, że jest tylko jedna droga, by znów odnaleźć spokój. Rozumiem cię, młody aniele, i mam nadzieję, że odnalazł, odnalazłaś czystą miłość, którą jesteś, i spokój, na który za-, zasługujesz. Dzielę się tą historią, jej historią, nasza historią, aby ludzie w końcu się nauczyli, by być dobrzy, by być świadomi, by się troszczyć, by myśleć o sobie nawzajem i szczególnie by zwracać uwagę na tych, którzy zawsze się uśmiechają i mają wielkie serce. To właśnie o nich musimy najbardziej zadbać. Musimy zrozumieć, że nasze dzieci cierpią bardziej, niż nam się wydaje. Że coś musi się zmienić w szkołach, w nas dorosłych. Musimy, musimy najpierw uleczyć siebie, by być dobrym przykładem dla młodych. Musimy, musimy ich słuchać. Musimy uczyć o emocjach, stresie, hejcie, social, social mediach, o dobroci i o tym, jak żyć z poziomu serca w szkołach. Ale możemy tego uczyć tylko wtedy, gdy sami tym żyjemy. Obudźmy się i bądźmy zmianą. Zmianą. Spoczywaj w pokoju, Nino.